Dzień dobry. Trafił do mnie skuter, znaczy nie skuter, wał skutera wodnego Yamaha G P tysiąc dwieście R. Po wymianie łożysk w jakiejś firmie gdzieś tam, trudno mi powiedzieć gdzie, łożyska prawdopodobnie założone, najzwyklejsze, jakie można sobie założyć. Żadnych kołków, żadnych otworów, nic kompletnie. Tak wygląda czop, który został zostawiony. Tak wygląda korbowód. To niby miało jeździć. No, będę rozbierał dalej. Jak rozbiorę całe, to pokażę, jak to wyglądało. Jestem dalej. Rozebrane łożyska Explorera S K F-owskie. Niby dobre. C trzy luz. Pozakładane. Przy czym no, wszystkie czopy przy korbowodach w stanie ruiny. Nie wiem, jak długo by to mogło pracować. W każdym razie nie za długo. Tak wyglądają czopy, te plamki. To jest po prostu dyskwalifikacja totalna. W korbowodach jest to samo. Rdza, wrzenie. Ogólnie rzecz biorąc, tragedia rodzinna. Klient pewnie zapłacił, ale, ale co z tego. Dobra, nic, będę zakładał teraz części W S M-owskie nowe. Pokażę może za chwilę, jak to będzie wyglądało. Wyciągnąłem już nowy zestaw naprawczy W S M A. To są nowe przeciwwagi, które zamieniam za te tutaj złomowe, które były. Korbowody z nowymi czopami, podkładkami, łożyskami. Tutaj są łożyska, tym razem już z kołeczkami, które utrzymują je, żeby się nie obracały w karterach. Nowe łożysko na końcówkę od strony mm, śruby i tu jest nowe łożysko na tą drugą końcówkę od zapłonu. No nic, zabieram się za składanie w takim układzie. Efekt końcowy przy centrowniku. Kolejny etap. Tu mam już założone mm, łożyska, pierścień, czopy powciskane. Teraz będę składał w przyrządzie takim specjalnym, na którym stoły obrotowe są i, i można poustawiać to wszystko tak, żeby było dobrze.
Kolejny etap, tu już mam złożone do środkowy korbowód. Teraz muszę wycentrować to, założyć łożysko, założyć kolejną przeciwwagę. No i dalej zabawa z centrowaniem. Tak, mamy wał pod, poskładany na tych najważniejszych przeciwwagach. Wycentrowany do tego momentu. Teraz muszę założyć najpierw tą końcówkę tu, wycentrować wał, później założyć drugą końcówkę, wycentrować, no i sprawdzić całość. I to tyle. Założyłem już cztery pięć przeciwwag. Wycentrowanie w tym stadium. Setka. To jest podobnie. W tym samym miejscu, w tej samej linii. Dopieszczać będziemy na samym końcu po założeniu tej przeciwwagi tutaj skrajnej ze stożkiem. Także muszę założyć kolejną. No też jest w granicach półtorej, dwie setki jest bicie, także wał po włożeniu w kartery się po prostu sam naprostuje do pozycji, której powinien być. To kwestia w tej chwili kręcenia. O, będzie działało. Do miłego. Na razie.